Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Terra Kamil. Właśnie przyszły do mnie ślimaczki. Zapomniałem wam nagrać unboxingu, ale przyszły i będę nam nagrywał, jak urządzimy im domek. To są właśnie one, nie będę ich na razie wyciągał. No to jest to Lissachatina reticulata. To są dwa ślimaczki w mojej hodowli. Tamten urósł też duży jest. Pokażę go wam pod koniec odcinka. No to widzimy się, jak będziemy dla nich przygotowywać pudełko. Jak widzicie, torf już nałożyłem. Teraz damy trochę tego mchu, co tam był. Rozłożymy tutaj. I teraz pofukamy im tutaj. Raz dziennie wystarczy. Chodź. Tym akurat. Dobra, wystarczy. No i teraz przekładamy ślimaczki. Tutaj jeden. Hop. Drugi. Hop. No i to tyle z tego odcinka. <clears throat> Będę nagrywał dalsze aktualizacje, jak trochę urosną. Jeszcze im damy jeść. Dam im jeszcze troszeczkę jabłuszka. Tutaj wsadzę, o. No i no to tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Zostawcie suba i łapkę w górę. Nara. Zapomniałem wam jeszcze pokazać. Tak oto się prezentuje nasz ślimak. Dałem mu też jabłko i trzykrotka dostał. I tak tego pojemnik za paręnaście miesięcy trzeba będzie mu to zmienić, bo urośnie. A jeszcze tym małym muszę dać jeszcze tutaj sepię, bo zapomniałem, co jest najważniejsze. Nie zapominajcie dawać swoim ślimaczkom, bo z tego właśnie budują muszle. Więc no to na tyle. Dzięki za oglądanie. Pa!